Wakacje to wspaniały czas radości i poznania. Niektóre dzieci spędziły wakacje nad wodą, w lesie, w górach czy w kanionach. Niektóre dzieci wyjechały na kolonie do Doylestown w Pensylwanii, a inne wyjechały za granicę, do Polski, do Włoch czy do Ameryki Południowej. Wiele dzieci zwiedziło również różne stany w Stanach Zjednoczonych, podziwiając przyrodę i miejsca historyczne. Niektóre dzieci spędziły wakacje na koloniach w przedszkolu i również doświadczyły wielu niezapomnianych wrażeń. Na przykład dzieci zrobiły sobie wycieczkę do lasu na niby, ognisko i oczywiście upiekły smores, czyli popularny specjał some more, jeszcze więcej, bo to takie pyszne. Grahamki z czekoladą i pieczona pianka.
Patyki.
Patyczek, mamy na patyczku.
I kamienie.
I kamienie, ale potrzebne jeszcze nam są krakersy.
To ładnie pachnie.
O, jakie pyszne i koniecznie czekolada. Ale to będzie pyszne.
Miękkie. O, to jest miękkie.
To jest miękkie.
Rozwijając umiejętności kognitywne, nauczyliśmy się wielu nowych słów, między innymi soft, miękki, hard, twardy, melt, topnieć, marshmallow, pianka, ooey gooey, o lepkie.
Rekiny żyją w wodzie.
Rekiny żyją w wodzie, ale jak idziecie na plażę, to co musimy zrobić, żeby och- jak się ubieramy i co musimy zrobić?
A, a na kostium!
Kostium kąpielowy zakładamy. I co jeszcze zakładamy? Co musimy na skórę nałożyć? Jak sunscreen.
Sunscreen.
A dlaczego zakładacie ten sunscreen?
No bo żeby się nie opalić.
Bo słoneczko ma takie mocne promienie, mogą nas mocno, nawet mogą nas poparzyć.
Mówiliśmy zatem o zasadach bezpieczeństwa podczas plażowania, a przy okazji poznaliśmy różne rodzaje piasku. A skoro lato, to musi być i woda. A lody codziennie to już tradycja. Mówiliśmy o ulubionych smakach lodów podczas prac ręcznych. Vanilla, waniliowe, chocolate, czekoladowe, strawberry, truskawkowe, pistachio, pistacjowe, blueberry, jagodowe, lemon, cytrynowe, a nawet cherry, wiśniowe. Mmm, good. Na kolejnych zajęciach dzieci poznały właściwości drożdży jako czynnika stymulującego wzrost objętości. Potrzebne składniki to drożdże, ciepłe mleko, cukier i mąka. Na koniec upiekliśmy pyszny placek ze śliwkami. W naszym przedszkolu często też obchodzimy urodziny, to znaczy tyle urodzin, ile jest dzieci w przedszkolu. Rodzice organizują wspaniałą imprezę z mnóstwem owoców i słodkości. Ale wiemy, że dzieci powinny jeść dużo warzyw i owoców i na ten temat rozmawialiśmy podczas kolejnych zajęć. Buraczek.
Buraczek, tak, buraczek. I teraz, a ty jesteś pietruszka.
A ja?
Zobaczcie, jakie podobna. Pietruszka, jaki ma kolor?
Oliwia?
Jaki ma kolor pietruszka?
Mamina?
Biały taki, ma biały, żółty.
Mogę ja
I jest bardzo do podobna do marchewki, która jest pomarańczowa.
A Oliwia?
Każde dziecko wybrało swój ulubiony owoc i warzywko.
To, to jest chyba kapusta, cabbage. To jest chyba kapusta.
Kapusta.
Ja bardzo lubię kapustę.
A potem z ogromną wiedzą i ze smakiem dzieci zjadły przekąskę. Owoce, banany, jabłuszka, truskawki, mandarynki, arbuz, śliwki, gruszki, wszystko co było pod ręką. A potem była zupka, zupka od skrzacika, przepyszna, pełna warzyw i witamin. I tak po napełnieniu brzuszków zdrową żywnością był czas i siły do kolejnej zabawy.
Co ty budujesz, Oliwierek? Domek? Domek? Co to jest?
A ja zrobię dużą klasę.
Ty zrobiłeś długą trasę, pięknie. Ale super. How are you? How are you today? It's nice to see Dominik, it's nice to see Jasiu, it's nice to see Dawidek i Tomek też. Hello, how are you? Hello, how are you? Hello, how are you? How are you today? Clap.
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If Hello, how are you? Hello, how are you? Hello, how are you? How are you today? It's
Po intensywnej zabawie usiedliśmy w kółeczku, aby nauczyć się kilku słów w języku migowym. Goście z Polski przedstawili nam słowo mama i tata. Okazało się, że słowa mama i tata w języku angielskim przedstawione są zupełnie inaczej. Zobaczmy.
Cicho, cicho, w kółeczku siadamy. Cicho, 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 już zajęcia zaczynamy. Tata i mama.
Really? Paluszków. Pięć paluszków. Wszystkie paluszki umiemy liczyć do pięciu, prawda? Pięć paluszków ma rączka. I wszystkie paluszki przykładamy tak do brody w, tą, w ten sposób. Mama, tak. Do czułka. Tata.
Potrafimy również poprosić o więcej w języku migowym. Mija, pokaż more. Powiedz more.
Bajki i legendy często goszczą w naszym przedszkolu. Jedna z legend to legenda o bazyliszku, potworze, który zabijał wzrokiem, aż w końcu zobaczył siebie w lustrze i sam się unicestwił.
I co widzicie w lustrze?
A dzieci w przedszkolu ćwiczyły mimikę przed lustrem.
Happy face! Yeah! A teraz sad. Mm. Scary face. Tak jak bazyliszek. Jaką bazyliszek miał minę? Jakie miał oczy wielkie. Wszyscy robią wielkie oczy. Ja, takie wielkie oczy wszyscy robią. I straszne, straszne, straszne.
Podczas kolejnych zajęć rozmawialiśmy o dzieciach niepełnosprawnych, które nie mają na przykład rączek, a chciałyby malować. I czym malują? Malują nóżkami, paluszkami u nóżek. I nasze dzieci również spróbowały, jak to jest malować paluszkami u nóżek. Wcale nie jest łatwo. Wiele dzieci jednak dotrwało do końca i powstał niepowtarzalny obraz.
It's a mess.
Wiktoria, co maluje?
This is a um, a roller coaster.
Okej, Natalka.
I don't know.
Julaka.
I don't know. It,
Jula. D.
Lucy.
Lucy malujesz? Pięknie. Zobaczymy, co wyjdzie z tego. Dawidek, co malujesz? Masz coś konkretnego?
Kółko.
Kółko?
A ja mam.
Ale nie rękami.
Muszę sobie pomagać.
Antek oszukuje. Antoś, pędzelek do y, nóżki.
Mi się to nie da rady.
No proszę, sukces, wyraźnie widać papugę. Potem wybraliśmy się do Egiptu, rozmawialiśmy o piramidach, wielbłądach i wykonaliśmy naszyjnik faraona. Pewnego dnia mówiliśmy o panu Twardowskim i wyruszyliśmy w kosmos razem z Łajką, pierwszym pieskiem na orbicie, Jurim Gagarinem, pierwszym mężczyzną w kosmosie oraz Walentiną Tiereszkową, pierwszą kobietą w przestworzach.
Pan Twardowski z góry woła, poprzez mury brawo lubi.
Tańczymy!
I zaśpiewał taniec księżycowej dali Walentyna twist.
I nóżki!
Uwaga! Walentyna, Walentyna, Walentyna ją dobrze zna. Były kwiaty dla Gagarina, a Walentyna twista ma.
Co ty, Wiktorka, robisz?
Walentyna, Walentyna, pierwsza w świecie podniebna mis.
Nóżki! Nóżki! Kręcimy nóżkami! Jeszcze raz! Walentyna! Walentyna! Na świecie pod niebiami. Jej imieniem się zaczyna najnowszy Walentyna Twist!
A następnie zajęliśmy się światem podwodnym. Rozmawialiśmy o rybach, wielorybach, rozgwiazdach, glonach, a na zajęciach plastycznych wykonaliśmy meduzę i ośmiornicę.
Super! Antoni, zobacz, no super masz. Dawid, przyklej oczy. Możecie udekorować też.
Niestety wakacje się skończyły i wracamy do szkoły. Dojeżdżamy autobusem, samochodem, metrem albo idziemy pieszo.
Siadasz, siadasz, Dawid, siadasz, Marta, siadasz.
Open and shut, open and shut. The doors on the bus go open and shut, all through the town. The driver on the bus says, move on back, move on back, move on back. The driver on the bus says, move on back, all through the town.
Wszyscy.
The people on the bus go up and down, up and down, up and down. The people on the bus go up and down, all through the town. The babies on the bus go wah, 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 wah. The babies on the bus go wah, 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 all through the town. The mommies on the bus go
Co to jest?
The mommies on the bus go all through the town.
Mówiliśmy o tym, jak zachować się na ulicy w drodze do szkoły. Poznaliśmy również kolory czerwony, zielony i żółty.
Green light. Go, go. Yellow light.
Wait, yellow light.
Very, very, very.
Slow. Zaśpiewamy piosenkę. Uwaga, rączki przygotowane i śpiewamy Twinkle, twinkle,
Twinkle, twinkle, traffic lights, round the corner shining bright. Red means stop, green means go, yellow means very, very slow. Twinkle, twinkle, traffic lights, round the corner shining bright.
Usprawnialiśmy rączki, mięśnie krótkie, bo wkrótce będziemy pisać, rysować, kolorować. A tu poznajemy literkę A. I trochę gimnastyki na świeżym powietrzu.
Dobra, daj to, Weronika, daj. Dziękuję.
Teraz?
Burza. Zbijcie się w dłoniach na podłodze i uderzajcie palcami paluszkami.
No to chowamy się, burza! Czekaj, spokój, ale nie kładź się. Tylko tak, o tak, na paluszkach kucniemy sobie, tak? O tak o. Burza!
Deszczyk.
A deszczyk?
Przykucnijcie i uderzajcie palcami dłoni o podłogę w rytmie muzyki.
O, deszczyk, tak o. Paluszkami.
Gotowi?
Gotowi?
Maszerujmy.
Maszerujemy. I się mylą, który to marsz. Ale maszerujemy.
Słońce.
Słoneczko, co robimy? Na paluszkach, na paluszkach. O brawo, moje króle, jak ślicznie! Jej! Tak! Na paluszkach, biegniemy, biegniemy.
Biegniemy.
A oto nasze przedszkolaki w pierwszym dniu szkoły. Każdego roku organizujemy spotkanie integracyjne dla rodziców, dzieci i nauczycieli.
Co?
Lody czas. O!
Dziękuję za obejrzenie naszego filmu. Thank you for watching our video. Bye bye. See you next time. Do zobaczenia.